Polska i jej mieszkańcy w dawnych czasach. W dawnych, bardzo dawnych czasach ziemia nasza inaczej wyglądała niż dzisiaj. Nie było ani miast murowanych, ani wiosek takich, jakie dziś widzimy. Nie było ogrodów ani uprawnych pól. Przeważnie jak okiem sięgnąć, ciągnęły się gęste bory pełne zwierza różnorodnego. Szerzej niż dziś rozlewały się rzeki i jeziora. Pełno było moczarów i mokradeł. Obszarów niezalesionych było niewiele. Głównymi drogami były dla mieszkańców rzeki. Na tych to obszarach, zwłaszcza nad rzekami, gdzie żyźniejsza była ziemia, przodkowie nasi zakładali osiedla, zachęceni żyznością ziemi i bliskością wody. Ale tych miejsc zdatnych pod uprawę roli było za mało, więc tam, gdzie ich brakowało, mieszkańcy trzebili lasy, osuszali bagna i w ten sposób zdobywali ziemię pod uprawę. Nie karczowano wówczas lasów, gdyż była to trudna praca, ale na pewnym obszarze podpalano drzewa, a pozostały popiół użyźniał bardzo ziemię. Do zakładania osady przystępowała najczęściej nie jedna, ale kilka spokrewnionych ze sobą rodzin, tak zwany ród. Ziemia, którą wspólnymi siłami uprawiali, stanowiła wspólną ich własność. Ród był tym potężniejszy i tym większe miał znaczenie, z im większej liczby członków się składał. Ziemi stojącej pustką było wówczas pod dostatkiem, każdy więc ród zagarniał dla siebie tyle, ile zdołał uprawić. Bogactwo, a także bezpieczeństwo osady również zależało od liczby zamieszkujących w niej ludzi. Nie było bowiem w owych czasach żadnej policji. Jeśli ktoś nie potrafił się obronić, stawał się pastwą silniejszego. Na pomoc sąsiadów w razie napadu trudno było liczyć, bo sąsiednie osady leżały zazwyczaj daleko.
Między osadami ciągnęły się puste, niezamieszkałe obszary. Nierzadko i najbliżsi sąsiedzi urządzali łupieskie napady, aby się wzbogacić kosztem cudzej pracy. Zabicie członka rodu uważano za krzywdę wyrządzoną całemu rodowi i krwawej zemsty szukano na rodzie zabójcy. Walce zapobiec mógł okup złożony przez zabójcę lub też przez jego ród. Na czele rodu stał starosta. Niekoniecznie był to najstarszy z rodu, ale zazwyczaj był to człowiek, który uchodził za najdzielniejszego i najrozumniejszego. W ważniejszych sprawach starosta naradzał się ze zgromadzonymi na wiecach dorosłymi członkami rodu. Starosta wyznaczał następcę po sobie, nierzadko spośród członków najbliższej rodziny. W miejscach trudniej dostępnych budowano grody. Otaczano je wałem ziemnym, niekiedy rowem napełnionym wodą. Tam schodzili się mężowie na zgromadzenia, tam bożkom swym składali ofiary, tam gromadzili żywność na wypadek wojny. W grodach zbierali się przed wyruszeniem na bój. Kiedy wróg najechał osadę, grody dawały schronienie niewiastom, starcom i dzieciom. Siły rodu nie wystarczały jednak do obrony przed najazdem wrogów. Rody spowinowacone ze sobą zaczęły się łączyć, tworząc plemiona. Błota, bory, rzeki oddzielały często jedno plemię od drugiego. Widzimy więc na przykład nad Odrą Ślązaków, nad Wartą Polan, Wiślan nad Wisłą Górną, Mazurów nad Środkową, nad Gopłem Kujawian. Na czele plemienia stał książę. Wybierano go początkowo tylko na czas wojny, aby hufce w bój prowadził. Ponieważ w owych